Cześć, mamy tutaj dany trapez, jego ramiona mają długość 3 i 4 cm, podstawa krótsza ma 7,5, a odcinek łączący środki ramion ma 10. Oblicz długość dłuższej podstawy tego trapezu oraz jego pole. No to teraz pamiętamy z poprzedniego zadania, że jeśli chodzi o proporcje tych boków, no to wiemy, że ta środkowa linia, a to jest średnia z naszych podstaw, czyli 7,5 dodać a przez 2 to się równa 10, czyli obliczamy sobie a wymnażając najpierw przez 2, 7,5 plus a równa się 20, no i teraz oczywiście odejmiemy 7,5 i a wychodzi nam 12,5, czyli jak wiemy, że a jest równe 12,5, no to już mamy jedną rzecz obliczoną i teraz potrzebujemy pole, a do pola no to przydałaby nam się wysokość, prawda? Więc narysujmy sobie dwie wysokości, tak mniej więcej oczywiście pod kątem prostym one powinny spadać. I teraz, żeby je policzyć, no to musimy jakieś równania ułożyć. A widzę, że to będzie więcej niewiadomych niż jedna, bo nie mamy jak z Pitagorasa użyć z jednego z tych trójkątów, no ale mamy dane dwa ramiona, więc użyjmy sobie dwa razy twierdzenia Pitagorasa. Oznaczmy sobie tutaj bok, ten element, ten odcinek, podstawę tego trójkąta jako x. Tu będzie oczywiście h. I teraz, jeśli na górze mamy podstawę 7,5, to ten odcinek tutaj jest 7,5, czyli z całości, jak odejmiemy 7,5, to mamy 5, czyli na te dwa odcinki zostaje nam 5, tak? Czyli to będzie 5 i 7,5. Jeśli tu oznaczyliśmy x, no to tutaj będzie 5 odjąć x. No i teraz możemy już sobie użyć Pitagorasa, dwie niewiadome, no i uda nam się wszystko policzyć. Czyli z lewego trójkąta 5 minus x do kwadratu dodać h do kwadratu równa się 4 do kwadratu, czyli 16. Tutaj mamy x do kwadratu dodać h do kwadratu, to jest prawy trójkąt, to się równa 3 do kwadratu, czyli 9. No i teraz widzicie, że nam się powtarza tutaj h kwadrat i h kwadrat. Możemy sobie odjąć te równania stronami, czyli lewa strona odejmuje od górnego równania, odejmuje lewą stronę osobno i prawą stronę osobno. Metoda przeciwnych współczynników pamiętacie na pewno, to wtedy dodawało się równania, ale można równie dobrze je odejmować. Więc zaczynam. Odejmuję 5 i minus x mam do kwadratu plus h kwadrat, a jak odejmę dół, no to h kwadrat mi się zredukuje, więc tutaj piszę jeszcze tylko minus x kwadrat, a tutaj będzie 16 odjąć 9. No i przepiszę sobie to dolne równanie, ale od razu wyznaczam h kwadrat, bo będę musiała je policzyć, czyli 9 minus x kwadrat. I to jest teraz mój układ równań. Z pierwszego wyliczam sobie x, czyli podnoszę najpierw do kwadratu wzory skróconego mnożenia oczywiście nas obowiązują, więc będzie 25 minus 10x plus x kwadrat minus x kwadrat równa się 7. A tutaj h kwadrat równa się 9 minus x kwadrat.
I dalej podliczamy, czyli x kwadrat i x kwadrat nam się redukują. Możemy sobie zostawić po lewej stronie minus 10x i odejmijmy obustronnie 25, czyli wyjdzie nam minus 18. Przepisujemy drugie równanie bez zmian i podzielimy przez minus 10, to będzie x równa się 18 dziesiątych, czyli 9 piątych po skróceniu przez 2. W związku z tym h kwadrat to będzie 9 minus 81 25, bo to do kwadratu musimy podnieść. I tutaj nam wychodzi 225 25 odjąć 81 25, to jest 144 25. X już wiemy, jest równe 9 piątych, a h to będzie pierwiastek ze 144 25, czyli 12 piątych. No jak mamy h, to już możemy przystąpić do liczenia pola. Pole to jest 1 druga razy a plus b razy h, czyli a plus b daje nam 20 i razy wysokość to jest 12,5. A robimy porządki. 1 druga razy 20 razy 12 piątych. Możemy sobie poskracać, tu będzie 1, tu 4, czwórkę z dwójką, 1, 2 i wychodzi nam 24. Oczywiście centymetry kwadratowe. A wysokość jest w centymetrach i A też jest w centymetrach.